Cześć wszystkim, dzień dobry, witam Was gorąco w kolejnym filmie w tym roku. Udaje mi się nagrywać już kolejny odcinek, więc bardzo się cieszę, bo mam nadzieję, że wróciłam na stałe. Największy problem tak naprawdę z moim powrotem był taki, że nie brałam aparatu z mojego rodzinnego domu, a kiedy już go sobie teraz przywiozłam, to pewnie będę starała się nagrać co weekend, więc zapraszam. Dzisiaj znowu będzie makijaż, odgrzebię jakieś rzeczy kosmetyczne, które mam, które podostawałam, które sobie gdzieś tam, nie wiem, może kupiłam, bardzo pojedyncze. Makijaż będzie inny niż w zeszłym tygodniu, chociaż kosmetyków pewnie użyję dosyć podobnych, ponieważ ja tutaj nie mam jakichś wielkich zasobów, jeszcze dużo rzeczy nie przywiozłam, ale mam nadzieję, że i tak coś fajnego zmalujemy i będzie się miło oglądało, zatem zapraszam. Mamy dzisiaj całkiem ładną pogodę, zaczęło świecić słońce, więc mam nadzieję, że obraz będzie taki znośny. Wiem, że może nie być idealnie, ponieważ tutaj mam bardziej oświetloną część twarzy, tutaj mam ścianę i też za bardzo nie mam się jak ustawić, bo tutaj cały czas nie mam drzwi i nie chcę Wam pokazywać tego, co jest w przedpokoju, ale oczywiście sobie damy radę. Wiem, że nie jesteście tutaj specjalnie do jakich pięknych wnętrz ani profesjonalizmu, tylko dla mnie, za co Wam bardzo dziękuję. No i myślę, że zaczynamy. Zacznę sobie od pielęgnacji, którą mam już na sobie i nałożyłam ją już jakiś czas temu, tylko przysnęłam w międzyczasie. I to jest krem. Muszę w ogóle dłużej pokazywać Wam produkty, bo ja tak nimi macham chaotycznie, więc po prostu Wam pokażę w miarę tak stabilnie. Tutaj mam krem z L'Oreala, to jest Revitalift Filler z kwasem hialuronowym i jest to krem z SPF-em 50. Powiem Wam, że naprawdę bardzo fajny, dlatego że jednocześnie mamy całkiem dużą ochronę przeciwsłoneczną i tutaj jeszcze producent pisze, że jest to krem anti-aging, więc jak najbardziej, no w końcu filtry to jest coś, co najbardziej nam powstrzymuje, hamuje proces starzenia skóry. I ten krem jest taki gęsty dosyć, ale jednocześnie zachowuje się właśnie jak taki krem pielęgnacyjny, troszkę cięższy, ale nie jest jakiś taki na maksa tłusty i też nie jest w ogóle bielący. Naprawdę mi się podoba, fajnie mi się z niego korzysta. Tutaj może Wam pokażę tę konsystencję, jak to wygląda. Tak właśnie się prezentuje konsystencja. No taki widać, że w ogóle się nie przelewa. I teraz nałożę sobie mieszankę podkładów. Pierwszy z nich to będzie L'Oreal True Match w kolorze 1.5 i myślę, że do tego dorzucę odrobinę Maybelline SuperStay Active Wear w kolorze 03, dlatego że ostatnio używałam tego i mimo, że on całkiem fajnie się wpasował, to jest dla mnie ciut ciemniejszy niż moja szyja, a może ten Maybelline to wyrówna, więc teraz zrobię sobie szybką mieszankę w jakichś takich dosyć losowych proporcjach.
Myślę, że będzie chyba troszkę lepiej, bo jest odrobinę jaśniejszy niż solo. Proszę mi tu zostawić pędzelki. I lecę z gąbeczką. Gąbeczka iMagic z AliExpress. Wiem, że są fani. Ja nie jestem jakąś wielką fanką tej gąbki, ale mam, to użyję. Zwłaszcza, że rano została ukradziona przez moje koty. Więc od razu niech pójdzie w ruch. Zrobiłam sobie peeling po poprzednim filmie, bo zobaczyłam właśnie, że ta moja skóra jakoś tak pięknie wygląda i by się przydało i mam nadzieję, że dzisiaj te podkłady będą na niej leżeć lepiej. I powiedziałabym, że jest lepiej. Nie dość, że jest lepszy podkład pod podkładami, czyli baza w postaci kremu, który jest dla mnie tłustszy, bardziej nawilżający, to jeszcze te podkłady chyba po prostu lepiej leżą. Dobrze, i teraz jakiś korektor. Myślę, że znowu wezmę ten z L'Oreala, bo też nie mam za dużo korektorów tutaj przy sobie. To jest kolor 327. Bobik, Bob. Co tam? I co? Będziesz chciał mi ukraść pędzelki? Na pewno będziesz chciał. Chwilowa przerwa na kotki. I wracamy do korektora. Nawet nie wiem, czy go teraz za dużo nie nałożyłam. Ale to rozprowadzę po górnej powiece i będzie w porządku. Nie, jest w porządku. I tak używam o wiele mniejszej ilości niż kiedyś. Kto jest ze mną od początku, ten wie. I dzisiaj zrobimy sobie makijaż oczu taki trochę może bardziej kolorowy, bo mam paletkę, dwie, znaczy mam ogólnie jakieś 4 paletki ze sobą. Wszystkie takie trochę bardziej kolorowe. Ale zrobimy sobie nim jakiś miks. A jeszcze zanim to użyję odrobiny tej bazy z kolekcji ze Stysiem marki Wibo. Będziecie mi tu się myć? Jeżeli słyszycie mlaskanie, to kotki się myją. Zawsze mam problem tak z wycelowaniem z tą bazą, żeby nabrać dobrą ilość. Zawsze mi trochę za dużo się nabiera i ją rozprowadzę nie palcem, tylko gąbeczką.
I odrobinę się przypudruję pudrem z Bell, który można kupić w Biedronce, taki Give Me Perfect. Mam nadzieję, że nie będzie za ciemny, mimo że jest najjaśniejszy. Albo, nie no, chyba jest najjaśniejszy, wydaje mi się, że to jest numer 1, bo chyba były inne. I jeszcze bym sobie coś nałożyła na usta, bo mam suche. I mam do wyboru dwie rzeczy. Takie dosyć podobne, ale chyba użyję tego z Essence, co poprzednio. Też na początku filmiku właśnie używałam nowości What the Fake Extreme i to jest taki błyszczyk powiększający usta. Rzeczywiście trochę szczypie, ale ja go tutaj przede wszystkim chcę użyć, żeby mieć jakąś warstwę lekko nawilżającą. Bo jeśli chodzi o powiększanie moich ust takimi kosmetykami, to zupełnie mi to nie wychodzi. Ale mam wrażenie, że to też wynika z tego, że ja nie mam takich ust, które są oddzielone taką widoczną krawędzią. A chyba o to chodzi, że jak się nakłada na tę krawędź, to ona delikatnie właśnie tak jest podrażniana i może zostać delikatnie powiększona. A u mnie za bardzo nie ma gdzie tego <laughs> nałożyć. I będziemy lecieć z cieniami. Mam paletkę Eveline Variete. Dostałam ją już dosyć dawno temu, nie wiem nawet dokładnie kiedy, ale jeszcze jej nie używałam i nawet mam tę folię cały czas na tej paletce. A kolory są całkiem fajne i można stworzyć i coś kolorowego, i coś bardziej neutralnego, więc dzisiaj myślę, że ona pójdzie w ruch. A jeżeli tego byłoby mi mało, to mam jeszcze paletkę Nabla Dreamy2, która wiem, że chyba nie cieszyła się jakąś super popularnością. Maxi ją zachwalała, mówiła, że jest bardzo fajna. Ja też ją dostałam kiedyś i użyłam kilka razy i uważam, że jest w porządku, ale to połączenie kolorystyczne nie jest takie typowe, więc chyba też o to chodzi, że ta paletka jakaś taka jest średnia w przekazywaniu dalej, bo ja już nawet chyba z 2 razy wystawiałam na Instagramie, żeby ktoś ją kupił, nawet nie wiem, czy nie w jakiejś takiej całkiem spoko cenie, ale jeżeli na razie nikt nie jest chętny, to u mnie zostaje. I mam też jeszcze taką paletkę z SheGlam, to jest Violet Vision Palette. I tutaj mamy troszkę fioletów, ale te fiolety też są takie bardzo rozbielone i też malowałam się nią kilka razy. Jest też tutaj taki brokacik całkiem sympatyczny, miałam go na Sylwestra, więc paletka jest ok. Używam jej czasami właśnie do takich fioletowych makijaży, ale też ta kompozycja jakaś nie jest taka super powalająca. Zatem mamy kilka opcji, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak tak patrzę właśnie teraz na tę paletkę z Eveline, to mam ochotę zrobić taką beżową, bardziej neutralną górę i taki bardziej zielonkawy dół. Zacznę od takiego cienia, wydaje się całkiem ładny, taki transfer. Taki transfer trochę brązowo-brzoskwiniowy.
Pędzelek to jest Jessup 228. Jeżeli nie zapomnę, to gdzieś tam będę podawać te pędzle. Ale jak zapomnę, no to trudno. Bardzo lubię w ogóle te pędzelki. Jest u mnie test na kanale sprzed kilku lat. Już nie wiem ilu. A jeszcze poza tym testem to te pędzelki miałam wcześniej i nadal uważam, że są jak najbardziej spoko za tę cenę, chociaż pewnie podrożały przez ten czas. Ale fajny cień. Taka brzoskwiniowo-łososiowa chmurka. Bardzo ładnie się rozciera. Wiem, że ta paletka już nie jest jakaś super nowa, ale u mnie przeleżała. I dopóki właśnie nie wzięłam tutaj aparatu, to też no po prostu nie miałam jak nagrywać. Zatem wierzę, że teraz to już kwestia formalności, że ja się tutaj będę pojawiać po prostu co weekend, tak przypuszczam, bo na razie przez ciemno jeszcze jest po południu, wiadomo o co chodzi. Dopóki nie zmienimy czasu, to będzie ciężko nagrywać popołudniami, ale pierwsze koty za płoty. I teraz może bym sobie dołożyła do tego taki troszkę różowy, różany cień. Fajny kolor, podoba mi się, myślę, że się fajnie połączy. Bardzo spoko. I też jest Jessup 230. No lubię te pędzle Jessup, jakoś tak mi nie szkoda ich brać gdzieś na wyjazdy, czy wrzucić do kosmetyczki, a z drugiej strony one są fajne, bardzo je lubię. Dobrze mi się nimi rozciera. Mają dla mnie odpowiednią miękkość włosia. Tutaj też się super łączą te cienie. I tym poprzednim pędzelkiem trochę to tak wmieszam. Nie wiem, czy mi trochę się dziury nie porobią przez to. I teraz, jak dla mnie, aż się prosi, żeby użyć takiego rozbielonego łososiowego. To jest takie, nie wiem, coś pomiędzy różem a pomarańczem, ale bardzo białe. I też oczywiście Jessup 227. Ja go tutaj trochę gdzieś podokładam, porozcieram nim w górę. Teraz postaram się porozcierać granice, żeby gdzieś tam to wszystko było spójne.
I zastanawiam się, co na środek. Pewnie jeszcze delikatnie gdzieś tam jakimś brązem to pogłębię, ale tutaj mam taki cień, który mogłabym dać na środek. Jeszcze popatrzę w inne paletki, bo chyba coś podobnego jest w Nabla Dreamy. To też by pasowało. On jest akurat całkiem fajny, taki opalizujący, brzoskwiniowy. No tutaj to zupełnie nic. Więc wiecie co, wezmę może ten z Nabli, żeby nie było, że tylko jednej paletki używam. No i będzie pasował, tak myślę. To jest taka brzoskwinka, ale opalizująca lekko trochę na róż. On ma takie drobinki, jest taki rdzawo-miedziany. To jest chyba jeden z moich ulubionych cieni z tej paletki. Bo reszta jest taka ciemna. A ten wypada bardzo wdzięcznie właśnie we wszelkich brzoskwiniowych połączeniach. I różowych, i z brązami też się spoko zgra. On jeszcze ma w sobie coś takiego złotego po prostu, więc wypada dość neutralnie. I aż mnie kusi, żeby sobie go, tego właśnie, co używałam, zestawić z tym Eveline. I to jest Nabla. On jest taki bardziej brzoskwiniowy i ma o wiele więcej drobinek, a Eveline jest bardziej gładki i trochę bardziej w beż. Ma odrobinę więcej shiftu beżowego, ale oba mimo wszystko są całkiem podobne do siebie. To jest Nabla. A to jest Eveline. Dorzucę jeszcze odrobinę brązu, skoro tu jest. I delikatnie przyciemnię zewnętrzny kącik. Wszędzie mam pełno kłaków moich kotów, mam wrażenie. Takie małe czarne kłaczki. Tak przy granicy bardziej i lekko w zewnętrznym kąciku. Lekkie zblendowanie tego. No jakoś bardzo nie przyciemniłam sobie tym brązem tego makijażu, ale to dobrze wiecie, że ja też nie przepadam za bardzo ciemnymi makijażami. Teraz tym samym brązem zejdę sobie na dolną powiekę, żeby połączyć tutaj coś. To ten brąz mi się trochę sypie. Dobra. I delikatnie porozcieram.
W związku z tym, że zależy mi na intensywności, to użyję odrobiny bazy pod cienie tutaj w wewnętrzne obszary dolnej powieki. I przede wszystkim kusi mnie ten zielony. Nie wiem, czy używać tego niebieskawego morskiego. I tego zielonego naładuję tutaj w obszarze tęczówki. I jeszcze mamy coś takiego jak jaśniejsza, błyszcząca zieleń. Ja bym tutaj właśnie ją od wewnętrznej strony dała. Bardzo fajna. Gdzieś coś podobnego chyba kiedyś miałam. Tak mi się kojarzy z czymś. Taka cytrynowo-zielona jest. I połączę to sobie. Trochę palcem tutaj zbiorę, bo chciałabym nałożyć coś... No może akurat ten się nada z Nabli. To jest taki jasny, tylko kurczę, czy mam go czymś nałożyć? Czy mam jakiś czysty pędzelek? No trudno, oczyszczę trochę o grzbiet dłoni. Ten poprzedni. I on powinien też mieć w sobie złoty shift, więc akurat myślę, że do wewnętrznego kącika będzie spoko. Do połączenia tych dwóch bytów, górnego i dolnego. Teraz zrobię szybkie czyszczenie przy pomocy beżu, bo na pewno wyjechałam tutaj na przykład. To mi się nie podoba. I będę chciała to delikatnie właśnie podciągnąć. Też można górną granicę delikatnie poprawić. Nie kombinuję, tylko zrobię sobie miks bazy pod cienie, pod tusz. Bazy pod tusz Volume Booster i tuszu z Essence. To jest ten nowy, którego używałam w poprzednim filmie. I może ta baza trochę mi rzeczywiście podbije efekt, bo chciałabym, żeby te rzęsy były trochę bardziej widoczne niż ostatnio. Rzęsy wytuszowane, jak mi wyschną, to delikatnie usunę to, co mogło mi się odbić. A teraz przejdziemy do konturowania i znalazłam w swoich zasobach paletkę Affect. Nadal nie zużyta, więc się wykonturuję przy pomocy tego bronzera.
A jeśli chodzi o pędzelek, to wezmę sobie jeden z moich ulubionych i to jest Brushworks. Dostałam go kiedyś z Look Fantastic. Nie wiem, gdzie go można dostać, przypuszczam, że bardziej na jakichś amerykańskich stronach, ale jest bardzo fajny, bardzo go lubię. I dodam sobie trochę koloru. No i ten bronzer też jest niczego sobie. Fajny, neutralny, dobrze się rozciera. Nie jest to mój ulubiony kolor, bo ja wolę ciut chłodniejszy, ale konturowanie policzków zajęło mi 10 sekund. Dobrze się rozciera. I ten pędzelek też, no kurczę, ułatwia robotę. Zaraz zajmę się brwiami. Polecacie ostatnio coś fajnego do brwi? Może jakieś nowości się pojawiły? Bo kończą mi się kredki. Ja właśnie lubię kredki takie cieniutkie najlepiej. I najlepiej, żeby nie trzeba było ich temperować. Więc może macie jakieś namiary na coś w porządku z nowości. Więc brwi sobie zrobię tym samym duetem, który ostatnio był w użytku, czyli Paese Soft Brown. Znowu na początki. Ono ma taki dosyć kolor podobny do moich włosów. Jest miękka i rzeczywiście taka pudrowa. Jak nazwa wskazuje, bo to jest Powder Brow Pencil. Zaraz to poprawię gąbeczką. Tutaj te początki to tak trochę niechlujnie robię, ale wiem, że połowa tego, co nałożyłam, zniknie. Tylko żeby wypełnić luki jest. A tych luk na przodzie to ja trochę mam. I kredka docelowa, czyli Eveline Micro Precise Brow Pencil. Też kolor Soft Brown, chociaż ona jest o wiele ciemniejsza od tej poprzedniej. Nie wiem, czy to jest ok. Nigdy nie wiem, czy te moje brwi są równe, dopóki nie zobaczę w filmiku albo nie zrobię sobie zdjęcia. Bo jak dla mnie, jak teraz na siebie patrzę, to są całkiem w porządku. Tutaj trochę rozmazane i też ten ogonek chyba jest troszkę krótszy, mniej ostrzejszy w porównaniu do drugiego. Więc trochę spróbuję go podrasować. Szkoda, że nie mam żadnego żelu utrwalającego.
Bo by mi w sumie trochę pomógł ujarzmić te końcówki. No ale trudno. O, i tutaj widzicie, w ogóle odnalazłam magicznie rozświetlacz, czyli jednak jakiś mam. Ale mimo wszystko użyjemy rozświetlającego różu, tego co poprzednio był, dzisiaj w może trochę innej odsłonie. Mam też tutaj takie pomarańczowe na oczach, więc myślę, że fajnie się będzie zgrywało. To jest Catrice BlushBOX w kolorze 030 i to jest Glowing Multicolor. Taki właśnie rozświetlający róż. I pędzelek mam w ogóle chyba z Biedronki. Czasami są takie właśnie z takimi beżowymi trzonkami i akurat te z beżowymi trzonkami bardzo lubię. Mam kilka. Właśnie ten do różu i chyba też coś do oczu mam. I uważam, że niektóre rzuty z Biedronki potrafią być fajne, tylko trzeba patrzeć po prostu, co się kupuje, bo niektóre to takie mało przydatne, a no zależy też, jakie mamy potrzeby, wiadomo. Ale z tego mi się spoko korzysta. Fajny jest ten różyk, taki właśnie delikatnie opalizujący. Myślę, że mogłabym go porównać do czegoś w stylu chyba koralisty albo orgazmu, tak mi się wydaje. No właśnie on też jest taki błyszczący jak tamte. Tylko że ten jest bardzo subtelnie i w sumie to dobrze. Nie wiem, czy nie przegięłam z tym różem. Ale chyba nie. I teraz sobie dołożymy właśnie tego rozświetlacza z paletki Affect. Taka niezaładna jest w środku, wiem, nie za czysta, ale osypują się te rzeczy dosyć mocno. Te produkty. I lecę, żeby tutaj dodać trochę blasku. No taki subtelny, fajnie. Dzisiaj nie potrzebuję nic hardkorowego. Zresztą też dawno nie używałam rozświetlacza. Całkiem fajnie wygląda. Lubię go, w ogóle lubię jego kolor. On jest taki szampański, taki neutralny. Właściwie do wszystkiego się wpasuje, tylko strukturę ma trochę bardziej widoczną z bliska. I jeszcze pomajtam tutaj pędzlem od pudru, żeby wszystko tak odciągnąć od środka twarzy. I coś na usta. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o usta, to może zrobimy sobie powtórkę też poprzedniego filmiku, ale dopełnijmy go, dlatego że ja do tych pomadek, które Wam pokazywałam, tutaj oczywiście wszystko muszę odnajdywać w łóżku. W zeszłym filmiku Wam pokazywałam właśnie takie pomadki Cool Collagen z Essence i one naprawdę całkiem fajnie się zachowują. No taka zwykła, nawilżająca pomadka w kolorze ust, to jest kolor 203.
O, tutaj właśnie może odświeżymy sobie. I do tych pomadek, które mam, czyli koloru 203 i 204, mam też konturówki. Również oczywiście Essence i one się nazywają Soft and Precise. I właśnie nie wiem, czy używać tej, której poprzednio, czy może trochę bardziej różowej, ale z drugiej strony ja nie mam za dużo różu na oczach, tylko bardziej taką brzoskwinkę. Więc porównam sobie to szybko na ręce. To jest 203. No ten dla mnie 204 jest bardziej taki malinowo-różowy, a ja wolę jednak usta neutralne. Zrobimy powtórkę z numeru 203, a może numeru 204 użyjemy innym razem po prostu. Ładnie sunie, ale mam strasznie suche usta. Też na błyszczyku jest, więc ma trochę łatwiej. Już sama konturówka fajnie wygląda. I mogłam nią trochę popoprawiać kształt moich ust. A teraz właśnie wypełnię to tą pomadką, żeby nadać troszkę masełkowości. Trochę to wypełniło. Trochę ukryło te suche skórki. I może jeszcze Wam pokażę, jak wyglądają te konturówki i pomadki. Może niekoniecznie pomadki, bo nie chce mi się otwierać tej jednej, ale konturówki mogę Wam zestawić, żebyście widzieli różnicę między kolorami. To jest 203, którą mam na sobie, a to jest ta bardziej różowa 204. No dobra, moi drodzy, makijaż jest skończony. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Fajnie mi się pracowało tymi cieniami. Może tam na górze tutaj trochę z tymi brązami nie wyszło, bo myślałam, że będzie trochę ciemniej, ale z drugiej strony też jest w porządku. Podoba mi się ten kontrast między górą a dołem. Ta góra jest taka dzienna, po prostu takie fajne brzoskwiniaczki, a dół dodaje trochę takiego szaleństwa, jeżeli mamy ochotę na kolor. Bardzo lubię właśnie przemycać na dolnej powiece coś takiego bardziej kolorowego, nietypowego, bo to fajnie wygląda, nie zajmuje dużo czasu i nie zajmuje też po prostu dużo powierzchni, więc też można powiedzieć, że nie jest takie przytłaczające. No i powiem Wam, że podoba mi się. Dawno się nie malowałam kolorowo, kolorowiej, a tutaj mamy pierwszy krok w tę stronę, z czego jestem zadowolona. I też jeżeli chodzi o tę paletkę, też bardzo fajna. No, słyszałam o niej dobre opinie, słyszałam, że ma fajne połączenie kolorystyczne, które też właśnie tak jest spójne i myślę, że na moich oczach to dzisiaj widać. I też słyszałam o jakości tych cieni, że jest ok. No i muszę przyznać rację. Naprawdę fajne cienie, podoba mi się ta paletka. Myślę, że też na wyjazd fajna, bo i właśnie dużo takich neutralnych cieni i zawsze coś do przełamania tego kolorystycznie, jak ktoś lubi. A jeżeli chodzi o resztę, też za dużo jakichś nowych rzeczy nie używałam. Podkład mi się podoba bardziej, lepiej leży na mojej skórze niż poprzednio w tym połączeniu. Jest też trochę bardziej matowo, a ja jednak mimo wszystko nadal bardzo lubię mat.
Inne kosmetyki widzieliście u mnie w akcji tydzień temu i właściwie można powiedzieć, że podtrzymuję opinię. Nadal mi się bardzo podobają. Myślę, że na dłużej u mnie zagości taki róż 2 w 1, czyli trochę rozświetlenia, trochę koloru. Ja też rzadko używam różów do policzków, a jednak on dodaje takiego fajnego życia czasami skórze. Podoba mi się też pomadka w połączeniu z konturówką, o której ostatnio zapomniałam. No i fajnie było odświeżyć sobie bronzer z paletką z Affectu, dodać trochę rozświetlacza. Co ja mam więcej mówić? Dzięki za to, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie. Chociaż powiem Wam, że chyba będę musiała sobie coś nowego jeszcze przywieźć i inne rzeczy, dlatego że mam wrażenie, że kończą mi się jakieś takie zasoby nowości, których jeszcze u mnie nie widzieliście, a też nie mam tutaj dużo rzeczy i też nie chcę odgrzewać po prostu kotleta sprzed nie wiadomo ilu tygodni, miesięcy, lat, więc może po prostu sobie coś skombinuję. Dajcie mi znać, co byście chcieli u mnie widzieć, bo wiem, że na pewno chcecie widzieć projekt Denko i już zaczynam zbierać produkty, pewnie niedługo się nazbierają, ale ja też powiem Wam, że przez ostatnie tygodnie bardziej to wyrzucałam, albo nawet nie zwracałam uwagi, że coś zużyłam i muszę tutaj po prostu na nowo to zacząć. Zatem Denko będę zbierać i Denko będzie. A tak poza tym to nawet nie wiem, co jeszcze mogę tutaj nagrać. Mam dosyć mało przestrzeni w tym momencie, ale na pewno jakieś makijaże, najwyżej po prostu będziemy sobie gadać, a ja będę brać to, co mi pod rękę podejdzie i też sobie jakoś damy radę. Dzięki za uwagę i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa! Hektorku! Hekuś! Kto taki śpiący jest?